Po co ci dezodorant?
Jezu! O, to się już kameruje! Witamy Was w drugim odcinku naszej serii Świąteczna Piątka, w którym przybliżymy Wam sylwetki naszych wyjątkowych gości i ambasadorów, oczywiście w świątecznym i przede wszystkim technologicznym klimacie. Tym razem przygotowaliśmy dla Was coś mrożącego. Będzie się liczyła zręczność, pomysłowość i kreatywność. Cytując klasyka, We gonna kick some ice! Znają! x-kom w okresie świątecznym kojarzy się przede wszystkim z prezentami i ta seria ma być dla Was inspiracją na ciekawy upominek, no ale oczywiście przygotowaliśmy też dla Was konkurs. Co musicie zrobić? W komentarzu odpowiedzcie proszę na pytanie, jaki sprzęt Waszym zdaniem jest niezbędny podczas świąt? Dodajcie też dopisek Świąteczna Piątka. Im więcej łapek w górę uda nam się zebrać pod wszystkimi filmami z naszej świątecznej serii, tym bardziej wartościowe nagrody będą do zgarnięcia. Wow! Za 4000 lajków do zgarnięcia będzie Nintendo Switch z OLEDowym ekranem. 6000 lajków to PlayStation 5 Pro. Za 8000 lajków karta Nvidia RTX 4080 Super. Oprócz tego nagrodą gwarantowaną niezależnie od ilości wbitych lajków będzie klawiatura oraz myszka Keychron w kolabo z gamerem, a do tego do każdej z nagród Silver Monkey dodaje zestaw gadżetów za około 700 zł. Wegorz, mogliście go zobaczyć na naszych filmach w tym roku, a na co dzień prowadzi kanał związany z piłką nożną. Teku, entuzjasta nowych technologii, ambasador marki x-kom, pececiarz. Panowie, możecie się obrócić. Waszym zadaniem będzie odzyskanie listy prezentów, która niestety po drodze wypadła z sań Mikołaja i zamroziła się w takich oto totalnie przypadkowych blokach lodu. Z jakich narzędzi będą korzystać nasi goście? Mozos XB1 Pro, przenośna dmuchawa powietrzna. Zestaw narzędzi, to co przywiózł ze sobą Wegorz i to co przywiózł ze sobą Teku.
Nie majstruj, twoje, jego już pękło w ogóle.
No to się zamieńmy. Nie ma problemu.
Nie, ja chcę to! Po co ci dezodorant?
Jezu! Panowie, kujemy lód póki zimny.
Oczywiście.
Kto pierwszy dotrze do zamrożonego tutaj urządzenia, wygrywa. Macie na to 20 minut.
Jakiś stoper odpalasz?
No pewnie.
No to zaczynajmy.
To pal gumę.
Powodzenia!
Dziękuję. Czy te pudełka można rozwalić? Potrzebuję ochotnika, który chciałby mi to przytrzymać. Spokojnie.
Dobra, to się nie spisuje.
Panowie, żeby nie było łatwiej, mamy do was parę pytań w trakcie.
Lecimy dalej. Ej!
Sorry, bro.
Wegorz, ile masz godzin przegrane w Fifie?
W aktualnej koło 300. Myślę, że to nie jest super dużo, ale łącznie jakby patrzeć na wszystkie, to kilka tysięcy.
A Michał, a ty?
Zgubiłem. Okrągłe zero.
Wegorz, Cristiano czy Messi?
Cristiano Ronaldo, Manchester United. Jeszcze te czasy.
Teku?
Kotwica Kołobrzeg.
Uważaj, co powiesz, bo jak karpia normalnie, ręka jak młotek.
Dobra, komputer czy konsola? Wegorz.
Komputer, zdecydowanie.
Teku?
Konsola.
<laughs> Przedstawiony został jako pececiarz.
Kevin sam w domu czy Szklana Pułapka? Wegorz?
<laughs> Kevin sam w domu.
Szklana pułapka. Definitywnie.
Najbardziej nostalgiczna dla was gra. Wegorz.
Gothic.
Call of Duty.
Prezent idealny według was.
Mam nadzieję, że moja narzeczona to ogląda. Gdyby zabrała mnie na mecz Manchesteru, to bym się nie obraził.
Teku? Mozos?
Miłość ojca.
No oczywiście.
Technologiczny prezent idealny na święta.
Ja go zagłuszę.
Dysk zawsze się przyda, to prawda. Ale myślę, że lepszym rozwiązaniem byłaby kamera. Ej, to działa. Pas tego leci już.
Ty wiesz, że to się nie pali naprawdę?
Samsung T7 Shield, który jest odporny na wilgoć.
Mhm.
I podobno również na chłód, co za chwilkę sprawdzimy.
A.
Teku, faktycznie tobie udało się.
A czy na chłód mojego serca również jest odporny?
A jeszcze się nie ogrzało? Od naszego technologicznego kominka! I od twojej próby tutaj, która no prawie udała się, prawie sukces.
Prawda? Gdybym miał więcej dezodorantu, szybciej by mi to poszło. Ale na szczęście tutaj świeczka również pomogła.
Nie. Wiecie, co jest najlepsze? Dawaliśmy im 20 minut. Chłopaki potrzebowali na to, nie wiem, 5?
Ile minęło?
Wiesz dlaczego?
5, tak?
Wiesz, co tutaj jest?
Co?
Temperatura. Temperatura!
No, God, please, no! Teku, faktycznie, tobie udało się jako pierwszemu dotrzeć do naszej listy Mikołaja zapisanej na tym oto pięknym dysku. Sprawdźmy zatem, czy działa.
Gratulacje.
Dobrze, dziękuję mojemu przeciwnikowi.
Powodzenia. Powodzenia. Ja zostaję tutaj <clears throat> w razie jakby coś wybuchło.
Walka była równa.
Tak.
Nadeszła chwila prawdy. Teraz sprawdzimy, czy dysk Samsung T7 Shield, który spędził 24 godziny w lodzie, odpali. Teku, czyń honory. Ja pójdę, sprawdzę, że jak wybuchnie, to żeby nie było.
Oto dysk, oto przewód, inauguracja, dioda komisyjnie zapalona. Proszę bardzo, dysk ruszył.
Jeżeli dobrze rozumiem, mam odpalić listę prezentów, więc wchodzę w plik, a tutaj kolejny, który nazywa się Grzeczne Dzieci. Odpalam Worda. Ok, widzę, że jest tutaj 13 i 7. Nie wiem, jak mam to rozumieć.
W takim razie wśród prezentów, które jesteśmy tutaj otoczonymi, musisz znaleźć swój numerek. To jest prezent dla ciebie. Gratulacje!
Dobrze. Trójka, tu była czternastka, to jest dziewiątka, piętnastka. A jest. Taki mały, ale ciężki, to mi się podoba.
A!
I co, mogę otworzyć, tak? Czy pojedliście wszyscy? Mogę otwierać komisyjnie?
No. Spokojnie.
A, i papieru nie niszczymy, będzie na przyszły rok.
A few moments later. 3 weeks later.
<gasps> Kamerka. Dziękuję bardzo, kochany święty Mikołaju.
Kiedy jedno dziecko jest faworyzowane.
Kiedy tylko to jedno dziecko zdobyło prezent. Ale wiesz co, wegorz? Rywalizacja rywalizacją. No może ci z tym lodem nie poszło zbyt dobrze.
<laughs> Oj.
Ale ogrzewałeś. Ja widziałem, że tam próbowałeś co tylko w twojej mocy.
Ogrzewałem, nie?
Więc no wiesz, są święta.
Są święta. Może jeszcze coś dobrego mnie tutaj spotka.
Przygotowaliśmy też prezent dla ciebie. Proszę bardzo. Numerek 7. Szukaj, szukaj.
O! To ja zacznę od największych. To jest numer 3. 14. Gdzie jest siódemka? Ej, to jest podpucha, bo tu siódemki nie ma. 6, 5, 11. Ja ślepy jestem.
Wegorz. Tutaj wegorz. Dobra.
I numer 7. Ej! Czy ty wiesz, co to jest? Ty dzisiaj wchodząc powiedziałeś, że chciałbyś coś takiego. To jest to. Pobieramy aplikację, tutaj sobie programujemy, co ma się wyświetlać i będzie to. Dlatego chamska reklama. Będziecie mogli widzieć, że tego używam na moich nowych odcinkach. Patrz to.
Uwaga, uwaga. Pum!
Idealnie do rąk.
Patrz, złapał nawet.
Szczęsny. Barcelona.
Dziękuję bardzo, święty Mikołaju. Jednak jestem lepszym synem.
Kochani,
I chciałbym jeszcze raz podziękować.
Może i jest lepszym synem, ale przynajmniej mnie nie upuścili.
czy cieszycie się ze swoich prezentów?
Tak, bardzo się cieszę.
Oczywiście, że cieszymy się z prezentów, tym bardziej, że ja bardzo dużo pokonuję kilometrów miesięcznie i spotykam naprawdę przeróżne sytuacje drogowe. Teraz będę mógł dołączyć do zacnego, szlachetnego grona stop hamów i zatrzymywać wszelkich hamów, rejestrować ich i dzielić się moimi nagraniami z audiencją, która pełna wigoru i zapału będzie komentowała, jak to bardzo kocha innych uczestników ruchu drogowego i jak bardzo im dobrze życzy i jak bardzo będzie ich edukować z przepisów prawa drogowego, aby już więcej, broń Boże, nie popełniali tych samych wykroczeń i występków.
Czyli mam rozumieć, że dokładnie to zażyczyliście sobie na liście do Mikołaja, tak?
Tak,
Dokładnie tak.
Panowie, żeby nie było, mamy tutaj jeszcze małą dokładkę dla was.
dokładnie tak.
To są już prezenty.
Kolejne dla nas?
Tak, kolejne dla Was.
Nie no, nie gadaj, nie gadaj.
Tylko
Ja jeszcze nie sprawdziłem.
Dla dużych, dużych
macie to samo.
A, dobrze, dobrze.
osób. Ja to chciałem! Ja to chciałem!
Co tutaj mamy? Bombki!
Ja to miałem kupić. A teraz to będę miał.
Co tu masz?
Magnetyczną ładowarkę, tą taką reklamowaną u nas na Instagramie ona była.
O.
Fajna, świetna.
Tak, to akurat się przyda. Czy to mogę sobie do komputera dać? Przy komputerze i na biurku ładować?
Możesz.
Mogę.
Działa normalnie.
Działa. O, i pokazuje nawet, że ładuje.
Ładuję od razu. Następna rzecz.
Następną rzeczą jest tag. Co my tu dalej mamy?
I jest porządny kabel USB typu C. Z 100-watowy, taki właśnie jak powinien być.
Hearing kit. Masz problem z brudem?
<laughs> To go wyczyść. Ej, to jest prawdziwy youtuber, on się cieszy dosłownie zawartością szczotki.
To moja dziewczyna ma coś takiego i ona sobie tak robi i to się nazywa zalotka.
To się nie nazywa zalotka, to się nazywa szczotka do po prostu rzęs.
Aha.
A zalotka to jest takie do wykręcania, mój drogi.
I chciałem sobie kupić magnetik tego, tylko że podszedł do mnie jakiś pan na ulicy i powiedział, że mi sprzeda. I się okazało, że bardzo drogo sprzedaje i później uznałem, że sobie kupię prawdziwego i zapomniałem. Ale Mikołaj pamiętał. I to jest właśnie magia świąt.
O.
O!
Panowie, to co? Rzeźby z lodu gotowe, prezenty wręczone, ale to nie wszystko. Czas się sprawdzić w naszej narodowej grze. Nie, nie, to nie Wiedźmin 3.
Jaki? Aj, to nie wiem jaka.
Totalny klasyk, którego już tam może widzimy, ekran startowy, a mianowicie Deluxe Ski Jumping.
Oho.
Zasady są proste. Macie 3 skoki. Najlepszy rezultat ląduje na naszej tablicy wyników, więc no musicie się tutaj wykazać.
Czy będzie skok próbny najpierw? Zawsze jest przedskoczek.
No masz 3, więc ten pierwszy i drugi możesz...
No masz trzy próby, no to masz tak naprawdę dwie.
Tak, możesz traktować jako ten, no a później ląduje już twój wynik na tym, więc no nie masz za dużo tutaj.
Ogólnie jest progres, bo za pierwszym razem nie wylądowaliśmy, za drugim razem potrafiliśmy już wylądować, więc myślę, że nasz czwarty skok to będą dwa pobicia rekordu.
Więc teraz to jest taka definicja.
Węgorz, skakałeś TQ i nim ustanowiłeś rekord na tej skoczni, więc teraz przed tobą, dokładnie tak, to twoje imię musi tutaj figurować.
To muszę go pobić z sobą.
Czy uda mu się przeskoczyć 129 metrów?
Oj, wiatr w plecy.
Wiatr nie najlepszy.
Wiatr w plecy.
Ale przy dobrym wybiciu to nie będzie problem. Wybił się trochę niżej głowę, trochę niżej głowę i niestety nie będzie tutaj, nie ma tego noszenia.
Nie. 103.
Też widzę, że punktacja sędziów nie jest zbyt korzystna. No wiatr nie rozpieszcza zawodników w tym turnieju, ale dobre wybicie i możesz pofrunąć trochę za wysoko tutaj, 79 metrów.
No, no bardzo niekorzystne, bardzo niekorzystne.
79 metrów, skaczesz podobnie.
Teraz musi być dużo lepiej.
Czy uda się przekroczyć magiczną barierę 80 metrów? Brawo, brawo jednak za podjęcie rękawic. Tutaj jeszcze z Michałem możemy przedyskutować. Michał, przyznaj się, nigdy nie grałeś w skoki.
Jest szansa, że nie No nie grałem skoki.
Węgorz, masz szansę w tym momencie pobić jeszcze rekord.
Czego więcej chcieć?
Przy dobrym wyjściu z progu, pamiętaj.
Ale nie przy tym wietrze.
Jest szansa, tylko wszystko inne musi pójść perfekcyjnie.
Po prostu tory były złe i podwozie było złe i to z tego wina.
Wszystko było złe. A tutaj! Oj!
Ech.
Leci, leci!
Ale...
No i się nie uda!
Jest! Jest!
Ale zobaczmy, czy jest pierwszy.
Jest! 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 Jest!
I tak, drodzy Państwo, jest.
Jak jest pierwszy? No nie jest pierwszy. Przekupiony sędzia. To jest sędzia Kalosz, ja... To jest wszystko ustawka.
Zapomnieliście się wybić. To jest ważne w skokach narciarskich, nawet tych wirtualnych.
I wylądować.
Jeżeli chodzi o skoki myszką, no nie szło Wam za dobrze, więc może spróbujmy troszeczkę bardziej to doprawić i w tym momencie będziemy skakać na okularach VR. Jesteście gotowi? Fajnie, świetnie. <clears throat> No i odpiął się.
O.
Uwaga, Michał, jak daleko poleci? Nadzieje są ogromne. Cała Polska patrzy, a przynajmniej część x-komu zgromadzona tutaj w studio. Wyskoczył! Jest YMCA, leci, drodzy Państwo, ale no i jaki wynik? Uwaga! Czy mamy gdzieś jakąś wartość? Nie ma żadnej.
Wartość dodana.
Z opóźnieniem, ale leci. Balans ciałem jest odpowiedni, proszę Państwa, czy to się uda? I wyskoczył YMCA do góry! Mamy to, mamy to! I nie wylądował. Czy mamy jakąś wartość do podania?
Ja chcę jeszcze raz.
Uwaga, kochani, że rekord skoczni wynosi tutaj 219.
19.
Ciekawe, czy będę też tak wyglądać komicznie.
Ale jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. No może nie udało nam się z tym lądowaniem, ale brawo!
Czyli to już koniec? A, no dobra.
Widać, że komuś się tutaj spodobało.
Ja chcę jeszcze raz.
Michał, powiedz, Deluxe Ski Jumping czy jednak VR?
Nie, VR definitywnie.
Definitywnie.
Ej, ja lecę już!
Leci już!
O kurde.
Czekaj, jest dobrze? Wszystko opięte?
Nie wiem, ale ej, kręci mi się w głowie.
O!
A.
Dobra, próbujemy!
Jak będzie...
Jak kręci się w głowie...
Ale nie masz kontroleru, nie masz kontroleru.
No chcę kontroler.
Patrzcie, on już... Jest, co tu leci?
Oj, chyba się nie... I co?
Balansuj, balansuj!
Ale tutaj, dobra, patrz to, patrz to, patrz to! 3, 2!
Uwaga!
O kurde, <laughs> ale lecę, ty.
Ale on się trzęsie, ty.
Wylądowałem!
No, ja!
Wylądowałem. <laughs> Ale jestem dobry.
Jak to zrobiłeś teraz?
Jo dupia.
Klikałeś czy nie klikałeś?
Nie wiem, ale wyjście z progu, jo dupia.
I YMCA leci, bum!
Za wcześnie.
I wylądował, drodzy Państwo, no wow! Wegorz, pograłbyś tak w FIFA?
No?
Przegrał w Dezjotach, ale w wirtualnej rzeczywistości chce wygrać. Podskoczył aż pod sam sufit naszego studia i nie wylądował, ale brawo!
Aha, bo tam trzeba na dole też jeszcze tym ciałem. Aha.
Panowie, dziękuję Wam bardzo za wspólną zabawę. Może nie skakałem, ale oglądanie Was w akcji było bardzo przyjemne. Mam nadzieję, że nasi widzowie również mieli z tego dużą uciechę. Prezenty mam nadzieję, że się podobały.
Tak jest, definitywnie.
Zdecydowanie tak.
No i myślę, że nastroiliśmy Was odpowiednio pod święta, tak?
Tak, ja już po prostu klimat taki wszedł, że...
Ja przyjeżdżam do domu i choinkę już ubieram.
Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki.
Dzięki, że wpadliście do nas do studia.
Dzięki serdeczne. Super było.
Wesołych świąt!
Pa, pa.
Kochani, A gra i nasza seria jeszcze się nie kończy. Mamy dla Was oczywiście prezenty, więc pamiętajcie o naszym konkursie. To od Was zależy, jakie progi odblokujecie. Im więcej lajków pod naszymi filmami i komentarzy, tym lepsze nagrody do zgarnięcia, więc liczymy, że Wy również będziecie czynnie brać udział w tym, co dzieje się w naszej świątecznej piątce. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.